Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. Na dzisiejszy odcinek pozbierałem sobie troszeczkę muszelek i mam w planie otworzyć trochę nowych giftów. A dokładnie będziemy mieli ich ponad dwieście siedemdziesiąt sztuk. No i zobaczymy, czy uda nam się dropnąć Normal Huge'a, Golden, a może Rainbow. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania, strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. No i na start widzę, że tu mamy senseja, widz bił, siemano sensei, siemanko, siemanko. Dobra, idziemy sobie do maszyny i patrzcie, ile udało mi się uzbierać tych tutaj muszelek, ponad sto tysięcy na dzisiejszy odcinek. Troszkę nadrobiłem, troszkę kupiłem, troszkę jest Summer Packa nowego, bo też wydaliśmy ostatnio na wczorajszym live'ie tak naprawdę osiem tysięcy robux na to. Więc dzięki temu też mogę zrobić ten opening. No i co? czterysta pięć milionów wartości muszli na, na dwieście summer giftów. Przerabiamy elegancko, mamy, mamy, jest, przyszły do konta, już się bałem, że nie przyjdą. Dobra, mamy dwieście siedemdziesiąt dwie sztuki o łącznej wartości pięćset trzydzieści pięć milionów. Ale jako wróżby otworzymy sobie te gifciki, a tak o. Zobaczymy, czy te będą lepsze, cztery, czy tamte dwieście siedemdziesiąt sztuk będzie lepsze. Uwaga, uwaga, uwaga. Tu z czterech niestety nic nie mamy, no ale dobra, to tylko był taki rozgrzewkowy gifcik. Teraz dopiero zaczynamy opening, lecimy osiem na raz na sam start. Powiem tak, otwierałem już trochę tych giftów, około stówkę, nic jeszcze mi do tej pory nie wyleciało, więc liczę, że na dzisiejszym odcinku coś poleci. No ale pierwsze otworzenie, co my tu mamy? No kiepścizna, kiepścizna, nie licząc piniat i mini chestów, to reszta to jest, no, tragedia po prostu. No dobra, no to co, otwieramy kolejne osiem, a może i nawet szesnaście. Otwórzmy sobie szesnaście, jeszcze sobie Glitched Drive odpalę, może szczęście mi doda kiedyś. I uwaga, czy mamy tutaj huge'a? Mamy deskę wakacyjną, fajnie, mamy butcha wakacyjnego, czyli pakiet wakacyjny, jak widzicie. Ile to jest na ten moment warte, taka deska i butch? Butch kosztuje dziewięćset tysięcy, okej, nie za dużo, a deska kosztuje na dzisiejszy moment, uwaga, trzy miliony prawie, czyli cztery miliony nam tutaj się zwróciło. Dobra, idziemy teraz do Kitusia tutaj sobie otworzyć, bo u Kitusia dawno, ale to dawno nie otwierałem. Siemano Kituś, witam cię serdecznie, przyjacielu. No i co, tu sobie trochę więcej otworzymy. osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery gifty, dwadzieścia cztery gifty u Kitusia, proszę cię Kitusiu, nie zawiedź mnie, daj mi jednego Rainbow Huge'a. No dobra, Golden też może być. I czy coś będziemy mieli? Uwaga, no niestety nic. Nie, dobra, cofam, jest Pet Search, jest Pet Search, jest W, jest Pet Search, jest W. Opłacało się jednak. Dobra, u Kitusia otwórzmy jeszcze osiem, osiem i jeszcze raz osiem, żeby wyrównać do równych dwustu giftów. Dobra, czy teraz coś będziemy mieli? No ja tylko liczę, że będą jakieś dwa huge, fajnie by było. Mamy deskę i jest pierwszy huge, let's go! Mamy pierwszego huge'a, czy to jest wersja normal? To jest chyba wersja normal, ale jest przepiękny ten huge'ek, pokaż mi go. I to z zaledwie dwudziestu coś giftów, okej, osiemdziesiąt osiem milionów, ja myślałem, że troszkę droższy jest. No ale wiadomo, jest to wersja normal, nie jest to wersja golden ani rainbow. Czyli żeby nam się ten opening zwrócił, Musiałbym jeszcze takich sześć trafić. W sumie pięć, bo jednego już mamy. I tak on się, widzowie, prezentuje. No czy on nie jest piękny? Taka ananasowa małpka. No nie no, mega przepiękny huge pecik wam powiem. Podoba mi się. To co? Jak już normal mamy wersję, to teraz rainbow musimy trafić. Lecimy z kolejną tutaj, nie wiem, szesnastką? Chyba szesnaście, albo nie, osiem giftów. Widzowie, trzymajcie kciuki na drugiego huge'a. Jak będzie drugi, leci do was na konkurs. No i z pierwszej ósemki tutaj niestety nic nie poleciało. Wiecie, gdzie sobie teraz pójdźmy? Nie wiem, czy to działa, ale idę na fontannę. Bo jak się otwiera ekskluzyw jajka, to te jajka fajnie na całą mapę się tutaj rozwalają. Ciekawe, czy tak samo będzie z giftami. Uwaga, otwórzmy sobie osiem. No niestety, na gifty to nie działa, tylko na ekskluzyw jajka. I uwaga, na maszynie się otworzyło, spoko. A nie, jedno się tam otworzyło, patrzcie, jednak działa. I z tych ośmiu niestety nic nie ma. Zmieniamy znowu pozycję, staniemy sobie teraz tutaj, o, elegancko w tym miejscu, czemu by nie? I tu sobie lekko zaspamimy, wiecie? osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, a jeszcze raz. I zobaczmy, czy z tylu giftów jeszcze jeden huge'ik nam poleci. Proszę, panie Prestonie, jeszcze jeden huge'ik, ja bym giga chciał. I czy coś mamy, coś mamy, coś mamy? No nie, tu nic niestety nie ma. Same gift bagi, poteczki, książeczki, no i nic ciekawego tak w sumie. A co jest w ogóle do zdobycia w tym? Mamy sześć rollsów, okej, na pewno mamy huge wersji Normal, Golden i Rainbow. Na drugiej stronie, no nic ciekawego, powiedzmy sobie szczerze, nic ciekawego. Na trzeciej również, to klasycznie. Co będzie na czwartej stronie? No piniatki jeszcze okej, jako tako, ale też tragedia, powiedzmy sobie szczerze. Tutaj totalnie nic. I teraz tak naprawdę najważniejsze strony się zaczynają. Na szóstej stronie mam mini chesty i deskę. Na deskę w ogóle dużo procent, zero przecinek jedenaście procent, to jest dosyć dużo. Tu mamy moje ukochane Pet Surge i uwaga, ostatnia lista, czyli numer osiem. Co tu mamy? Mamy, uuu, fajne rzeczy, okej, czyli na ósmej liście są fajne rzeczy, czyli jest szansa na chest spella. Tak w sumie jak z każdego gifta praktycznie. Dobra, w ogóle połowa openingu już prawie za nami. Lecimy teraz może po cztery sobie otwórzmy, a czemu by nie? Jak tylko po osiem otwieramy, to czemu teraz nie po cztery? Dobra, mamy budkę wakacyjną, spoko. A czy coś jeszcze tutaj mamy? No co ty, sensei, robisz? Czemu ty <laughs> z wyrzutni fajerwerków do mnie tutaj nawalasz? Kolego, proszę się uspokoić. Dobra, zróbmy coś teraz takiego, że szybko zaspamimy samymi czwórkami, samymi czwórkami lekko sobie zaspamimy, ile się da, ile się da. Dobra, tyle myślę, że starczy. Czy coś będzie z tych czwórek, czy czwórki są szczęśliwe? Jest tutaj but i jest deseczka, widziałem, ale czy jest huge'ik? Uwaga! No, dalej tego huge'a nie ma. A jeden to jest zdecydowanie mało jak na dzisiejszy opening. Musi być jeszcze jeden. Dobra, szesnaście giftów, osiem, szesnaście. Jeszcze jakieś tutaj mini gifty mi wyleciały. Dobra, czy z szesnastu będziemy coś tym razem mieli? Jeśli nie, to chyba zmieniamy na Voida, bo tutaj ten Spawn World dał nam jednego huge'a, ale drugiego nam coś nie chce dać. Wiecie co? Pójdźmy sobie na nowy world na The Voidzie. A dokładnie, widzowie, chodzi mi tutaj o krainę dwieście dziewięć, czyli nowy wakacyjny update. Nowa wakacyjna kraina w sumie. I nie wiem, gdzie by tutaj iść. A stajmy sobie tutaj. Na każdej krainie po dwadzieścia giftów sobie na przykład otworzymy. Dobra, osiem, szesnaście, szesnaście. Po szesnaście zobaczymy, czy te szesnastki są fartowne, czy nie. Uwaga, uwaga, czy będzie huge'ik, proszę państwa? Mamy kolejną deskę. Jezu, te deski dropią cały czas, patrzcie to.
Ja już chyba z tych desek z dziesięć mam, obstawiam. Uwaga, siedem. siedem takich desek mam. Tylko że deski mi nie są potrzebne, bo ja i tak tylko na jednej mogę latać, a nie na dziesięciu. Dobra, zmieniamy znowu mapkę. Idziemy tym razem tutaj. Tu sobie zrobimy też opening szesnaście, ale cztery po cztery. Zrobimy tak, myślę, że to będzie lepszy pomysł. I zobaczmy, czy takim sposobem mi coś poleci. Uwaga, uwaga, jest huge! Jest drugi huge! Let's go! Mamy drugiego huge'a, to już macie gwarantowane losowanie dzisiaj. Bardzo fajnie, dwa huge'iki, pokażmy je sobie tutaj w ekwipunku. Let's go, dwa huge pineapple monkey. A jeszcze widz mi pisze scam. No nie, nie, kolego, jaki scam? Ja dopiero z tego zwróciło mi się sto osiemdziesiąt milionów, a na gifty wydałem prawie sześćset. Co ty mi gadasz o scamie? Nie no, patrzcie, co ten chłop robi. No on mnie nie lubi ewidentnie. Dobra, uciekamy szybko, idziemy na kolejną mapę. Jeszcze taki jeden golden albo rainbow, byłbym mega zadowolony. Jakby huge'ik poleciał. Dobra, lecimy teraz z osiem cztery cztery. O, takiej taktyki nie próbowałem. osiem cztery cztery. Zobaczmy, czy Preston ma przygotowanego kolejnego huge'a na, dla mnie. Sprawdźmy, sprawdźmy. Proszę, panie Prestonie, czy dasz mi tutaj huge'ika? No niestety nie da. Idziemy na kolejną znowu mapę. Ile mi tych giftów w ogóle zostało? pięćdziesiąt dwa gifty. Wiecie, co sobie teraz zrobimy? Otworzymy pojedyncze. Pojedyncze również się nie otwierałem, więc troszkę sobie zaspamimy tymi pojedynczymi giftami. Może to akurat to, że trzeba pojedynczo otwierać, większe szczęście będzie. Sprawdźmy. Otworzyliśmy tak w sumie, nie wiem, z siedem osiem giftów. Czy pojedynczo coś leci? No, pojedynczo nie ma takiej farajdy, ale wiecie co? Jeszcze pięć sobie tak otworzę szybko. Pojedynczo jakich pięć giftów szybkich zobaczymy. Może akurat z tych poleci coś. Sprawdźmy. Sensei, trzymaj kciuki, a nie tam trzymasz bazukę. Czy co to jest? To jest wyrzutnia chyba fajerwerek. Dobra, no i pojedynczy powiem wam, że nie oddają za bardzo. To na tej mapie też otwórzmy sobie osiem. O, osiem jest lepsze, ja wam mówię. osiem T będzie szczęśliwe. Będzie tutaj Rainbow Huge, ja tak coś czuję. Mamy piniatki, mamy książeczki, ale huge'a jednak nie mamy. Jednak się trochę przeliczyłem. Dobra, teraz pójdźmy sobie na dwieście piątą mapę. To jest chyba w ogóle pierwszy worldzik, czy nie? Tak, pierwszy worldzik, który właśnie rozpoczął ten update wakacyjny. I co? osiem sobie otwórzmy. I w sumie cztery, osiem i cztery, osiem cztery taktyka, czy odda trzeci huge'ik do kolekcji by się przydał. Ja bym strasznie chciał trzy huge'a na dzisiejszym odcinku. Nie więcej, serio, jak dropną trzy, jestem spełniony. No i co, dwadzieścia giftów zostało, to ja już po cztery otwieram, wiecie, bo to już końcówka. Dobra, dwie czwóreczki, uwaga, czy mamy huge'a, czy mamy huge'a, mamy charma tutaj jakiegoś, tu mamy sprinklery, tu poteczkę, no i nic więcej. dwanaście ostatnich giftów. To co? Robimy coś takiego, że jeden, jeden, jeden i jeszcze raz jeden i zostanie nam ostatnia ósemka i otworzymy sobie je naraz. Czy z pojedynczych giftów coś poleci? Chyba niestety nic nie mamy. No to ostatnia ósemka. Zobaczmy, ostatnia ósemka na dzisiejszym odcinku. dziesięć minut zajął nam taki opening, a zbieranie sześciuset milionów gemów zajęło mi troszkę więcej.
I czy będzie kolejny huge'ik do kolekcji? No niestety nie ma. Ale czy ja jestem zadowolony z tego openingu? Szczerze? Liczyłem, że mi poleci jeden huge. Poleciały dwa, więc jestem zadowolony. Czy jestem na L? No jestem gigantycznie na L. Bo te gifty mogłem spokojnie sprzedać za pięćset milionów luźno, a w huge'ach mi się zwróciło niecałe dwieście. No ale dobra, i tak opening udany moim zdaniem. Patrzcie, jakie fajne małpki stoją za nami. Jedną z tych małpek sobie zachowuję oczywiście w ekwipunku, a jedną wam dzisiaj rozdajemy. Jedyne, co musicie zrobić, żeby ją wygrać, napisać, nie wiem, wakacje oraz wasz nick w komentarzu. W następnym odcinku wyślemy nagrodę zwycięzcy. A propos nagród zwycięzcy, musimy iść na The Voida. I oficjalnie teraz macie na ekranie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję i idę wysłać ci nagrodę, więc tu wchodzimy do mailboxa, wpisujemy twój nick, piszemy pozdro z odcinka. I co to ostatnio było? Stargazing Wolf chyba, tak? sto dwadzieścia cztery miliony. Żeby nie było na odcinku, wysyłamy, potwierdzamy oraz nagroda już, kolego, powędrowała do ciebie. Serdeczne gratulacje. I zróbmy sobie, widzowie, malutkiego deala. Bo ostatnio te łapki raz idą, raz nie idą. Jeżeli chcecie mnie wyzerować, to zróbmy coś takiego, że jeżeli nie wyjdą nowe gifty, jakieś, nie wiem, wakacyjne V dwa, to każda łapka pod tym odcinkiem to jeden gift do otworzenia w następnym. Czyli nie wiem, wbijecie pięćset łapek, otwieram pięćset takich giftów, tysiąc łapek, otwieram tysiąc takich giftów, sto tysięcy łapek to sto tysięcy giftów. Także ja wierzę w waszą siłę, zobaczymy, ile dacie radę dobić. A póki co to na tyle, dzięki serdeczne za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka lub wieczorku, zależy o której godzinie oglądacie i co, siemanu!